Płynny przejazd przez skrzyżowanie w godzinach szczytu, wygodne, ekologiczne podróżowanie bez potrzeby posiadania prawa jazdy. To wszystko jest możliwe, jeśli codzienne samochody zamienimy na pojazdy autonomiczne. Więcej o tym, jak może wyglądać transport przyszłości, opowiedzą nam członkowie koła MAIN. Autonomiczne pojazdy to pojęcie wszyscy z nas słyszeli, ale czym tak właściwie te autonomiczne pojazdy są?
Autonomiczne pojazdy to są takie pojazdy, które mogą poruszać się po naszych drogach bez ingerencji człowieka. Czyli najprościej mówiąc, to są takie samochody, gdzie wsiadamy, zaznaczamy w jakiś sposób miejsce, do którego chcemy dotrzeć, na przykład na mapie, poprzez współrzędne GPS. Ten samochód wyznacza sobie trasę, którą powinien przejechać i sam bez naszej ingerencji przejeżdża tą trasę. W tym czasie my możemy robić, co chcemy. Autonomiczne pojazdy niosą pewne problemy niebezpieczeństwa ze sobą. Jednym z nich jest to, co znamy już doskonale z urządzeń, które stosujemy, czy używamy na co dzień, komórek, telefonów, komputerów, czyli niebezpieczeństwo, że ktoś nam się włamie do naszego urządzenia, przejmie nad nim kontrolę. To samo może się dotyczyć pojazdów autonomicznych. Stąd konieczność jest zastosowania tam odpowiednich metod zabezpieczenia tych pojazdów.
Wy w kole MAIN również tworzycie takie autonomiczne pojazdy, w mniejszej skali oczywiście. Proszę nam opowiedzieć więcej o tym projekcie, o Waszych badaniach.
W kole MAIN postanowiliśmy zająć się właśnie tematyką autonomicznych pojazdów, żeby nauczyć się implementacji takich algorytmów, a także w jaki sposób te pojazdy mogą działać i współpracować ze sobą. W tym celu przygotowaliśmy pojazdy oparte na popularnej platformie Traxxas. Obudowaliśmy ją w nasze czujniki. Tutaj mamy czujniki odległości, których zadaniem jest wyznaczenie odległości od obiektów znajdujących się przed pojazdem, tak żeby w nic nie wjechał. Następnie mamy kamerę, która odpowiada za rozumienie sytuacji, w jakiej nasz pojazd się znajduje, rozpoznawanie znaków, wykrywanie trasy, drogi, która jest innych pojazdów na trasie. Wszystkie algorytmy implementujemy tutaj na mózgu naszego pojazdu, to jest płytka Jetson. Oprócz tego mamy specjalnie przez nas zaprojektowaną płytkę dedykowaną do tego pojazdu, w której są podłączone też czujniki, zasilanie. Między innymi mamy tutaj też mikrokontroler Teensy, który odpowiada za sterowanie niskopoziomowe, czyli już sterowanie samymi kołami, silnikami, czy też skrętem poszczególnych kół.
Wspominał Pan kilkukrotnie o tym, że samochody autonomiczne mogą ze sobą współpracować. Na czym ta współpraca polega?
Współpraca takich pojazdów może być wielopoziomowa. Jednym z najprostszych przykładów jest to, że pojazdy przesyłają do siebie informacje o swoim wzajemnym położeniu, prędkości, warunkach na drodze. W ten sposób mogą w sposób optymalny wyznaczyć trasę ruchu, którą powinny się poruszać. Druga kwestia, mogą się w ten sposób również informować o niebezpieczeństwach, jakie napotykają na drodze, a także o natężeniu ruchu, o tym, którędy warto jechać i wypadkach, jakie napotkały.
To w takim razie jak będzie wyglądał transport przyszłości?
W przyszłości transport będzie wyglądał, przynajmniej w mojej opinii, zupełnie inaczej niż to, co widzimy obecnie. Jeżeli po drogach będą poruszały się same autonomiczne pojazdy, to już nie będzie potrzeby stosowania większości znaków drogowych, bo one są dla nas, dla kierowców, żebyśmy wiedzieli, jak się zachowywać. W przypadku samych pojazdów autonomicznych, one te informacje mogą między sobą przesyłać, przez co już potrzeba stawiania tych znaków zniknie. Również nie będzie konieczności wyznaczania pasów ruchów czy też dróg jednokierunkowych, ponieważ pojazdy będą mogły decydować w każdej z chwil, jak daną trasą się poruszać. Na przykład dwupasmowa jezdnia może być wykorzystywana do jazdy w jednym kierunku, jeżeli w przeciwnym żaden z samochodów się nie porusza aktualnie. No plus będziemy mieli więcej czasu dla siebie, ponieważ ten czas, który spędzamy za kierownicą, będziemy mogli poświęcić na inne rzeczy. Czytanie, odpoczynek.
Wygląda na to, że jesteśmy na dobrej drodze, żeby pojazdy autonomiczne na stałe zagościły w naszym życiu.